Dzień dobry, witajcie serdecznie w niedzielę 14 sierpnia. Tu Jarek SP4 Ksawery Dorota z tej strony. No, w końcu tutaj znalazłem się znowu w terenie. Pokazuję już teraz w obudowie chyba najmniejszy taki zestaw do FT8, jaki można w ogóle użyć, nie? Na chwilę obecną. Do nadawania FT8 na jednym z trzech pasm, na siódemce, 14 lub 3,5. No, można też na 10 mega albo na 60 metrach, tam na 5 też się daje. Pokażę najpierw, że coś nam tutaj dekoduje, oczywiście tradycyjnie. Zestaw składa się z urządzenia typu QDX, transceiver QDX, który wsadziłem w końcu w obudowę. A w końcu wsadziłem w obudowę. Jak widzicie, sobie chodzi. No tam diodę mogłem wsadzić, napis wypalony laserem. Tranzystory są przez termopady TBS 170 tam naklejone, bo się ostro dosyć grzeją. Zasilane 3 razy 18650 ogniwa. Jeszcze po drodze takie dwie diody, ponieważ lekki spadek napięcia, ponieważ to 9 V, te urządzenie nie chce spalić. Nie chce spalić, więc na razie takie prymitywne rozwiązanie. Teraz jeżeli chodzi o antenę, też jest dość ciekawa. To jest antena typu end-feed. Cały balun znajduje się tutaj we wtyku BNC. Muszę zobaczyć, żeby mi to nie nadawało czasem. TX off jest, dobra, pokażę. Jak widzicie, zmieściłem balun 49 do 1 we wtyku typu BNC, takim od jakiegoś urządzenia pomiarowego. Jakaś sonda była. O, to kurde, jeszcze nie chce mi tu pasować dziadostwo. Nie chce pasować, bo trzeba trochę posiłować. No i to jest takie linki fajnej z kewlarem. Tam około 20 metrów zarzucone tam na drzewko sobie. Nie wykorzystuję w tej chwili przeciwwagi. Przyjechałem tym skuterkiem elektrycznym, który też notabene zasilany jest z ogniw 18650, tak jak i moje radio. Transceiver QDX podłączony jest portem USB poprzez tutaj taką przejściówkę OTG do telefona Samsung Galaxy S7, na którym chodzi o oprogramowanie FT8 Radio.
No, jak widzicie, dekoduje. Spróbujemy tutaj może tego Holendra. Idzie na -1, spróbujemy go zawołać. Zaraz tam radio się przełączy na TX-a. No wiadomo, jak się zrobi, to jest na czerwono. Przed chwilą z tym kolegą SQ2BXJ już była łączność, na 7 mega jestem. W tej chwili, na siódemeczce. O, pokazuję ten balon, bo <laughs> ciekawe, czy ktoś potrafi coś mniejszego skonstruować. Transformator w zasadzie. No, na razie sobie coś tu dekoduję. Spróbujemy tego drugiego Holendra może. Może tego drugiego Holendra. Zerknę tylko, czy radio mi nadaje. No, czeka na cykl. W tej chwili, także za chwilę pewnie zacznie. Wiatr, kurde, o, teraz nadaje w tej chwili. Jak ten QDX nadaje, to tam miga mu dioda. No, musicie uwierzyć na słowo, że da się. To jest około 5 watów. Także może zaraz gdzieś tam się dowołamy. Żeby pokazać na filmie, co tu jeszcze z ciekawostek. No, tak to wygląda. Taki multitool Gerbera, który ostatnio używam, mini kieszonkowy. Zgubiłem gdzieś tego swojego fajnego Victorinoxa małego. Poza tym to wiatr, no, straszny. Dzisiaj chyba będzie burza, kawa zrobiona. Tam na palniku pokazuję w oddali. No, jak widzicie, stacje się dekodują. No, spróbujemy jeszcze może powołać tego Holendra. A zaraz może przełączę się na 14. Zobaczymy na 14. Przy okazji pokażę, jak tutaj pasma się zmienia. Stawienia, band. No i 14074 do tyłu. Dobra, jesteśmy na 14. Radio czeka na cykl. Program czeka na cykl odbioru. Może za chwilę No, za chwilę coś nam tu powinien zdekodować. Nie wiem, jakie warunki są. O, poszło, jak widać. Widzicie? Dobra, spróbujemy do tego Włocha. To często, często tutaj się pojawia. No, jak widzicie, dekoduje się. No dobra, nie będę tu na kuso czekał w każdym bądź razie. Da się, na pewno da się. Ciekaw jestem, czy ktoś z kolegów youtuberów tutaj w Sugar Papa w SP pokaże mniejszy zestaw do FT8. Przypominam, że składa się z urządzenia typu QDX QRP, zasilanie 3x18 650, połączony kablem USB, telefon Samsung Galaxy S7 z oprogramowaniem FT8 Radio. No i antena typu Long Wire, end feeder zwany. Pokażę jeszcze panoramę. A jest dosyć fajna, gdyby nie ten wiatr. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Owocnej zabawy z radiami życzę i do zobaczenia. 73, tu Jarek SP4 Ksawery Dorota.